A więc usiądź wygodnie, zamknij oczy i weź teraz kilka większych wdechów i wydechów. Pamiętaj, że przy każdym wdechu ta mała iskra, która jest pod Twoim sercem, zaczyna się napełniać światłem i rozświetlać coraz mocniej. Z każdym głębszym wydechem wypuszczasz na zewnątrz toksyny energetyczne. Będziesz je widzieć jako jakąś formę dymu nieprzeźroczystego, szarego, brunatnego. I gdy wypuszczasz ten dym, robisz miejsce na światło w Twoim wnętrzu. I wdech, i światło się zwiększa, i wydech. I światło się zwiększa. I wdech, i wydech. I będziesz naturalnie wiedzieć, kiedy oddech może wrócić do normy, ale wtedy skup się na tym oddechu w Twoim wnętrzu. Skieruj swoją uwagę na tą iskrę, której cały czas światło przybywa. Z każdym wdechem i wydechem. Wdech i wydech. I już czujesz, że to światło wypełniło cały Twój tułów i zaczyna się nadal rozrastać. Wypełnia już teraz powoli nogi i ręce i głowę.
Wdech i wydech. I gdy już całe twoje ciało jest wypełnione światłem twojej duszy, nie przestajesz się rozświetlać. Tego światła przybywa z każdym wdechem i wydechem. Światło zaczyna się zagęszczać i wypełniać coraz mocniej. Coraz bardziej czujesz bądź widzisz, jak twoja sylwetka świeci. I teraz tego światła już jest tak dużo, że zaczyna wystawać poza obszar ciała. I robi się coraz większa warstwa światła wokół ciebie. Powoli zaczynasz zatracać sylwetkę humanoidalną, a w to miejsce tworzy się kokon z twojego wewnętrznego światła. A z tego kokonu zaczyna już się tworzyć kula, w której jesteś. Napełniaj ją ciągle światłem. Z każdym wdechem i wydechem ta kula w pewnym momencie zatrzymuje się w swoim rozmiarze, natomiast zaczyna się zagęszczać, a jej powierzchnia staje się złota bądź srebrna, taka jaką czujesz bądź widzisz, że w tej chwili powinna być. To lustrzane odbicie na zewnątrz powoduje, że nic do środka się nie przedostanie. Niemożliwy jest żaden skuteczny atak na ciebie, bo wszystko się odbija. Jesteś w tej kuli incognito. W tym odbiciu każdy odbija się w swojej prawdzie. Każdy, kto będzie chciał z tobą rozmawiać, pozna prawdę o sobie. Każdy, kto będzie chciał ci coś wysłać, co mogłoby cię zaatakować, to wróci do niego. I poczuj swoje bezpieczeństwo, jakie daje ci twoje wewnętrzne światło. Poczuj ten stan.
A teraz, gdy już jesteś w tej swojej kuli, przekaż swojej duszy, żeby wypełniła teraz wnętrze różowym światłem bezwarunkowej miłości. I podnosisz teraz swój stan do bezwarunkowej miłości, której doznajesz, która leczy wszystko, która rozpuszcza każde negatywne połączenie, która rozpuszcza każdą technologię i implanty na Twoim poziomie astralnym. Twojemu światłu nie może się oprzeć żadna istota astralna, żadna rasa kosmiczna będąca w wymiarze astralnym. Nie może się Twojemu światłu też oprzeć żadna technologia. To jest właśnie ta wibracja, która rozpuszcza wszystko. Jeżeli coś nabyłaś, nabyłeś w ostatnim czasie, co ciągnie Twoją energię, w tej chwili Twoje światło to rozpuszcza. Jeżeli na skutek jakiejś relacji ktoś pozyskał Twoje części energii i poprzez nie Tobą manipuluje, to w tej chwili one do Ciebie wracają poprzez światło, jakie wysyła im Twoja dusza. I już czujesz, jak wszystkie kawałki do Ciebie wracają. I pozwól teraz swojemu światłu scalić wszystkie Twoje naczynia energetyczne w jedną spójną całość. Pamiętaj, że Twoje światło to jest cząstka Ciebie. Ty nie musisz do siebie mówić żadnym wyrafinowanym językiem, wydawać jakiś komend, ani tym bardziej prosić o cokolwiek. To jest jak zawiadywanie ruchem palca. Skinienie palcem odbywa się na zasadzie decyzji. I pamiętaj, że Twoje światło też jest decyzją. I to, co z nim zrobisz. Więc niech to będzie myśl, intencja. To, co każesz zrobić światłu, to się stanie. Pamiętaj, aby najpierw wejść w to światło i oczyścić swoją przestrzeń.
I teraz w tym poczuciu bezpieczeństwa wracasz pomału do naszego tu i teraz. I poczuj swoje palce w stopach. Poruszaj delikatnie palcami w dłoniach. Poczuj ciężar swojego ciała spoczywającego w miejscu, w którym siedzisz. I teraz weź jeszcze raz głęboki wdech i wraz z wydechem wracasz do naszego tu i teraz.